Nie ma takiego uczącego się języka niemieckiego, który nie znałby słowa richtig. Ale czy na pewno znasz wszystkie jego znaczenia? Ja jestem Mateusz Chrostek, to jest 20. odcinek podcastu Pokochaj Niemiecki w Akademii Agnieszki Drummer. Dziś pokażę Wam, że te słowo skrywa o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. Czy wiesz, że richtig może mieć nie dwa, nie trzy, nawet nie pięć znaczeń, a naliczyłem ich aż co najmniej sześć. Pierwsze z nich to oczywiście przeciwieństwo do falsch. Coś może być prawdziwe lub nieprawdziwe, czyli fałszywe. Na przykład die richtige Antwort, prawidłowa odpowiedź, czy die richtige Lösung, prawidłowe rozwiązanie. Bin ich im richtigen Zug? Czy jestem w prawidłowym pociągu? Lub nawet takie ogólne pytanie. Bin ich hier richtig? Czy jestem w odpowiednim miejscu? Zarówno życiowo, jak i w konkretnej sytuacji, na przykład gdy czegoś szukacie i nie wiecie, czy weszliście do odpowiedniego pomieszczenia. Ich suche den Schulleiter. Bin ich hier richtig? Szukam dyrektora szkoły. Czy dobrze trafiłem? No i w ogóle w życiu chcemy być auf dem richtigen Weg, prawda? Czyli na dobrej, odpowiedniej drodze. Oczywiście czasami używa się tego z pewną dozą ironii. Na przykład w powiedzeniu Das sagt gerade der Richtige. No i kto to mówi? Lub przygadał kocioł garnkowi. Das sagt gerade der Richtige. Drugie znaczenie słowa richtig to odpowiedni. Du kommst mir gerade richtig. Przychodzisz w odpowiednim momencie. Bo na przykład o tobie rozmawialiśmy i cię akurat potrzebujemy. Swoją drogą w języku niemieckim mamy wiele odpowiedników polskiego o wilku mowa. Najlepiej znana mi wersja to wenn man vom Teufel spricht. Dosłownie, gdy o diable mowa. Ja osobiście lubię też powiedzonko wenn man den Esel nennt, kommt er gerannt. Dosłownie oznacza to, gdy się wspomni osła, no to on zaraz przyleci, przybiegnie. Ale to drugie z tym osłem jest znacznie rzadsze, więc lepiej zapamiętajcie po prostu wersję z diabłem. Wenn man vom Teufel spricht.
A wracając do richtig w znaczeniu odpowiedni, możemy na przykład powiedzieć: Das ist die richtige Wohnung für mich. To jest odpowiednie mieszkanie dla mnie. Der Richtige albo die Richtige to może być też obiekt naszych uczuć. Ten jedyny, ta jedyna, odpowiedni partner lub partnerka. Wenn du nur auf den Richtigen wartest, bleibst du für immer allein. Jeśli tylko czekasz na tego jedynego, to zawsze zostaniesz sam lub sama. No dobrze, ale może zejdźmy na ziemię, bo zamiast czekać na ideały, to może po prostu poszukajmy porządnych rzeczy. I dobra wiadomość jest taka, że i tu słowo richtig znajdzie swoje zastosowanie. Ich habe einen richtigen Beruf. Mam porządny zawód. Nie jakiś tam podcaster, tylko na przykład informatyk. Zwróćmy uwagę, że w tym znaczeniu słowo richtig musimy tak porządnie swoją drogą zaakcentować. Heute habe ich richtig ausgeschlafen. Dziś porządnie się wyspałem. No i w tym znaczeniu synonimem byłoby także słowo ordentlich, czyli porządnie właśnie. Heute habe ich ordentlich ausgeschlafen. Dziś porządnie się wyspałem. Heute habe ich richtig ausgeschlafen. No i tu płynnie przechodzimy do podobnego znaczenia, no bo wiadomo, że nigdzie się tak nie wyśpimy jak w naszym przytulnym domku. Das Haus ist sehr gemütlich. Dom jest bardzo przytulny, ale możemy też powiedzieć, to jest bardziej potocznie, das Haus ist richtig gemütlich. Kiedy komentujemy coś i chcemy coś pochwalić, to często troszkę wyolbrzymiamy i to richtig dodaje nam wzmocnienie i bardzo często potocznie się go używa zamiast sehr. Na przykład mogę powiedzieć: Der Kaffee ist sehr stark. Kawa jest bardzo mocna, ale mogę też powiedzieć der Kaffee ist richtig stark. Albo na przykład das Konzert war sehr gut. Koncert był bardzo dobry. Ale to jest takie neutralne, a jeżeli chcemy faktycznie pokazać, że ten koncert bardzo nam się podobał, to możemy powiedzieć: Das Konzert war richtig gut.
Ma to większy ładunek emocjonalny, zdecydowanie. Zauważcie, że taką drobną zmianą i używając znanego wam już słowa, możecie brzmieć o wiele naturalniej i autentycznie. No bo Niemcy właśnie tak mówią. A jeśli już jesteśmy przy byciu autentycznym, to również to znaczenie może mieć słowo richtig. Richtiges Geld to prawdziwe, niepodrobione, tylko autentyczne pieniądze. Richtiges Haar, prawdziwe włosy, a nie eine Perücke. Was ist dein richtiger Name? Jakie jest twoje prawdziwe nazwisko? W tym znaczeniu richtig używa się zarówno w pozytywnym, jak i negatywnym znaczeniu. Na przykład er ist ein richtiger Held. On jest prawdziwym bohaterem. Ale może być też er ist ein richtiger Feigling. On jest prawdziwym tchórzem. Richtig to również prawidłowy, dobrze działający. Funktioniert das Auto richtig? Czy to auto dobrze funkcjonuje? Sehe ich richtig? Czy ja dobrze widzę? Lub też höre ich richtig? Czy ja dobrze słyszę? Możemy tym wyrazić oczywiście nasze zdziwienie. Również w taki alternatywny sposób. Ich sehe wohl nicht richtig. No chyba dobrze nie widzę. Albo po polsku powiedzielibyśmy, chyba się przewidziałem. Ich sehe wohl nicht richtig. Oczywiście nie zawsze wszystko dobrze działa. Czasami niestety też w naszych głowach. Er ist nicht ganz richtig im Kopf. Oznacza, że coś mu tam nie styka w głowie. Er ist nicht ganz richtig im Kopf. Albo bei ihm tickt es nicht richtig. U niego coś tam nie styka. Czasownik ticken jest swoją drogą bardzo przydatny. Dosłownie oznacza tykać, czyli to, co robi zegar. Ale może też generalnie oznaczać funkcjonować w bardziej przenośnym znaczeniu. Na przykład er tickt anders als ich. On funkcjonuje inaczej niż ja, czyli ma zupełnie inny charakter. Albo Frauen ticken anders als Männer. Kobiety są inne niż mężczyźni. So ticken die deutschen Ämter. Tak właśnie działają niemieckie urzędy. Takiego zdania przeważnie użyjemy raczej, żeby coś skomentować negatywnie.
Wir hoffen, dass ihr den Wortschatz von heute so richtig drauf haben wollt. Mamy nadzieję, że chcecie się dzisiejszych słówek porządnie nauczyć. I tutaj mały bonus. Czasownik drauf haben to potoczna alternatywa do können, czyli umieć. A etwas richtig drauf haben to dobrze coś umieć, porządnie coś robić. A przecież po to uczymy się języka, by dobrze się nim posługiwać. Dlatego nowe słownictwo trzeba koniecznie przećwiczyć. I to zrobicie z naszymi kartami pracy, które dla Was przygotowaliśmy. Link oczywiście jest w opisie. Życzymy Wam miłego weekendu, einen richtigen Frühling, prawdziwej wiosny. Bis zum nächsten Mal.